Nazywam się Wiesław Kozłowski i chciałem nagrać film z serii wary, czyli wejścia do starożytnych warów chroniących przed kataklizmami. Ponieważ masoneria się tego boi, więc pokazuję. Oni mają swoje plany resetów, które oczywiście nie wyjdą, ale w razie czego jakby ludzie coś zwizualizowali, to pokazuję po prostu wary. Jestem na... To jest Park Wyspiańskiego w Krakowie. Wejście jest od Stachiewicza. Tutaj jest właśnie dróżka. Tędy bym wychodził właśnie z, do, z domu. Tam jest Stachiewicza. I, i tu jak się wchodzi, to jest taki właśnie jakby coś dla rowerzystów małych, taka trasa. Tu jest połamany jakiś park imienia Stanisława Wyspiańskiego. I teraz wam pokażę, gdzie są te wejścia. Chyba gdzieś około dziesięciu lat temu był tu remont w parku i do tego czasu jeszcze to wejście było odkryte. <clears throat> A teraz już jest zakopane i jedno wejście jest tutaj. To jest charakterystycznie, jak się odchodzi. O, jak tutaj jest ta tablica połamana, tam jest piaskownica, to po prostu idę w linii prostej i tu jest właśnie taka dziura. E, oni to zasypali, to już tak do końca nie widać, ale, ale po prostu to jest zasypane. E, nie wiem, jak głęboko to jest zasypane, jak to, e, czy by to się zapadło, jakby. E, w każdym razie, no tutaj jest wejście. <clears throat> O, mniej więcej tak. A drugie wejście było tutaj. Tu, gdzie jest właśnie ta łata. To jest wejście do waru. Dlaczego tutaj, tutaj akurat wejście do waru? Dlatego, ponieważ tutaj był fort numer dziewięć austriacki. No i przede wszystkim Austriacy budowali forty na podziemnych, żeby mieć połączenie właśnie z, z podziemnymi tunelami. Więc <clears throat> pokażę może jeszcze, nie wiem właśnie, czy pokażę drugie wyjście właśnie na, na Krowodrzy Górka. <clears throat> Najwyżej w innym filmiku, ale może pokażę jeszcze wejście do waru na Łokietka. Więc, więc tutaj się idzie właśnie piaskownica. Zaraz wam pokażę, gdzie wyjdę, żeby było wszystko wiadomo. O, idę sobie takim wejściem.
Wyszedłem na Stachiewicza, tutaj po prostu tu jest taka okolica, tu coś budują. Tam, tam zaraz będzie, tam widać w oddali Wybickiego, więc by trzeba było po prostu wejść w bloki w Stachiewicza przy <clears throat> między Lewiatanem a sklepem, albo, albo monopolowym, albo tutaj po prostu możemy iść i będzie kościół. Więc ja pójdę w tamtą stronę. Jeszcze może pokażę, co tutaj z tej strony jest, żeby było wiadomo. O, tu jest blok Stachiewicza trzydzieści jeden, a tam jest szkoła. No i tam za chwilę, o, tam gdzie auto przyjechało, to jest przystanek i, i tam jest właśnie Stachiewicza. I tu trzeba właśnie iść jak brama siedem i tam i będzie wejście do ogrodów działkowych. O, tutaj przy tym budynku trzeba skręcić tutaj w lewo przy tym znaku, przed tym znakiem. No i teraz jak pójdziemy w tą stronę, to zaraz pokażę, gdzie wyjdziemy. I wychodzimy na kościół <clears throat> Świętej Jad- Królowej Jadwigi. No i tam mamy, y, tam mamy ulicę Wybickiego. Y, więc, y, więc tyle. Tu jest właśnie kościół. Y, kościół y, na pewno jest połączony y, z przejściem, <clears throat> z, y, z podziemiami. No wiem, że na pewno jedno wyjście jest y, y, na Krowodrzy, y, też jest zasypane. Y, to na pewno się tutaj ciągnie aż do Krowodrzy. Y, <clears throat> no i właśnie słyszałem kiedyś właśnie historię y, takich ludzi, którzy y, no dawno, dawno y, byli po prostu w tych podziemiach, jako dzieci sobie poszły. No i właśnie wyszły tamtym, tamtym wyjściem na, jak jest parking na Krowodrzy. No z opisów było, że tam były jakieś pomieszczenia różne. No i tam wyszli właśnie tym drugim wejściem, ale jest możliwość, że dużo większe jest połączenie. Bo No jest też wejście do podziemi na Łokietka i to by wskazywało, że, że przynajmniej jest <clears throat> połączone aż do fortów na Kleparzu, bo raczej były połączone po prostu te tunele. Fort dziewiąty tutaj na, na tych ogrodach działkowych i, i właśnie fort na Kleparzu austriackim. Teraz udam się na Łokietka. Tu pokazuję właśnie, że e, tam wyszedłem, jak jest kościół. E, tam. A teraz będę się kierował właśnie na Łokietka. To trzeba przejść przez tory kolejowe i dojdę właśnie do, e, do drugiego e, wejścia. E, nie będę raczej chyba wchodził, e, już szedł na Krowodrze pokazywać. Najwyżej zrobię inny odcinek <clears throat> i może zrobię właśnie całość albo dodatkowo. No może opublikuję na swoich stronach na Facebooku, na Wiesław Kozłowski i na <clears throat> Masoneria w Polsce. To opublikuję zdjęcia właśnie z, z parku i z Krowodrzy. No i, i z Łokietka. A, a może zrobię właśnie film taki łączony albo drugą część właśnie z Krowodrzy, bo dzisiaj się kieruję w inną miejsce i już nie chcę, nie chcę po prostu skupiać się za dużo <clears throat> na Krowodrzy. W tych okolicach jest dużo właśnie takich, e, takich jakby szybów wentylacyjnych. E, nie wiem, może się wygłupię, bo może e, to jest e, do czegoś innego zastosowanie. No bo nie wygląda to tak jak typowe takie wentylatory do, e, w podziemiach. <clears throat> Ale o, tutaj jeszcze następny. No ale po prostu e, tak zwracam uwagę na to, bo to są takie, no nie wiem jakie to ma zastosowanie, ale wygląda po prostu jakby, jakby taki szyb wentylacyjny e, od podziemi. Ale mówię, może się wygłupiłem w tym momencie. <clears throat> E, no bardzo dobry jest e, do szukania takich miejsc e, film instruktażowy. E, facet taki e, pokazuje wejścia w Gorzowie Wielkopolskim. Już niedługo pokażę. To jest bardzo fachowy film i <clears throat> w Gorzowie Wielkopolskim, przynajmniej na razie jeszcze, można wchodzić normalnie do takich schronów.
Takie płyty to też nie wiadomo, co tu po prostu, do czego to służy. Czy to jest jakiś kanał, czy, czy nie. Ale chodzi o to właśnie, że w tamtym filmie, o, to jest właśnie ten przejazd kolejowy, za chwilę będę się kierował na Łokietka. W tamtym filmie jest właśnie pokazane, jak wyglądają te szyby wentylacyjne, właśnie jak wyglądają wejścia do podziemi. No i można analizować. No mówię, to co pokazałem, to może się wygłupiłem, te kominy takie, to może one do czegoś innego służą i może się wygłupiłem. O, proszę zobaczyć kolejny. Nie mam teraz, coś mi się stało, że nie mogę, mam taki, taki, taki do, jakby kamerę taką internetową, kamerę pięciometrową, ją się wpuszcza właśnie w ziemię. <clears throat> No i coś mi się właśnie popsuło. Chciałem ją wziąć dzisiaj na wycieczkę. To tam jest taki szyb, że można by tam właśnie włożyć i bym zobaczył, co tam jest, ale no ale nie mogłem się, nie mogłem się połączyć z internetem. Tam, żeby to uruchomić, to trzeba połączyć z internetem, więc, więc tutaj <coughs> więc tu oczywiście można by powiedzieć, że nie powinienem pokazywać takich rzeczy, których jestem niepewny, ponieważ no wtedy będzie łatwo mnie zdyskredytować, jak wiadomo, że masonerii się nie podoba to, co pokazuję. No i jeśli coś wynajdą, że, że po prostu no, no pokazałem jakąś głupotę i wytłumaczą, że bo to coś tam, no to, to po prostu no ktoś może pomyśleć, że jestem niewiarygodny. No ale słuchajcie, ja to mam gdzieś po prostu co ten, no wiadomo, że <laughs> ja udowodnię, że, że mam rację z warami oczywiście, no a kto śpi, to i tak będzie spał i masoneria może mówić wszystko, więc to nie ma co tak uważać, że jakąś się głupotę pokażę czy coś, e, tylko po prostu trzeba jakoś to rozważnie. Mówię, że nie jestem pewny, e, bo inaczej wygląda to jak na przykład w Gorzowie i możliwe, że to ma jakieś normalne znaczenie, nie wiem, połączenie z, z kanałem albo coś. No ale <laughs> no, no, no jakby to nie mówiąc, to wygląda jak szyb wentylacyjny, nie? No wiadomo, że jak są, jak są właśnie takie strony, to musi być jakaś wentylacja. No i tam jest następny taki grzybek. O.
Tylko mówię, że <clears throat> jakbym miał kamerkę, to bym włożył do środka i wtedy zobaczyłbym. Trochę źle was pokierowałem, dlatego, bo trzeba było drugim wejściem iść kolejowym i dlatego wam pokażę od razu inne, jak tam się po prostu dostać na Łokietka. To tutaj macie Wrocławską i tutaj wskazuję na Oboźną. Tu jest taki warzywniczy, tam dalej jest Biedronka i trzeba się kierować po prostu prosto w tamtą stronę. Tu wyszliśmy właśnie z Oboźnej. Tutaj jest budynek, urząd celny skarbowy na Łokietka dwadzieścia. Tu był dawny budynek Biplowca, Biplowiec chyba coś takiego, bo tutaj moja mama pracowała. I my kierujemy się do takiego opuszczonego parku. Znowu tam coś <coughs> grzebią, bo wszędzie są jakieś grzebania, więc możliwe, że, że może coś znowu będą kombinować. Albo robią może park w końcu. Się do tego dzikiego parku. No widać, że coś tu budują. Nie wiem co. Tam jest jakiś jakiś pojazd. A, a ja pójdę dalej właśnie do wejścia. Tu jest wejście właśnie to do podziemi. Ono jest tak zanitowane taką tutaj <clears throat> widać, zanitowane to jest. Tam widać tylko jakieś śmieci właśnie. W każdym razie to jest <clears throat> takie wejście do, do podziemi i to jest, to na razie wygląda po prostu tak. Jest za, jest po prostu zamknięte. No i żeby było śmieszniej, to właśnie <clears throat> tutaj widać, że ta maszyna jest akurat naprzeciwko, bo tam jest ziemia, więc no tutaj coś robią. Nie wiem. No w każdym razie to, to jest wejście do, do podziemi.
I może teraz właśnie powiem, po co ja to pokazuję. No bo tak naprawdę nikogo to nie interesuje, ale <clears throat> słuchajcie, to są <clears throat> pod Polską i w sumie na całym świecie są starożytne wary, które służą do ochrony przed jakimiś katastrofami. I, i po prostu my o nich nic nie wiemy i to nie jest żadna teoria spiskowa, yy, tylko po prostu no ja uważam, że każdy powinien wiedzieć, każdy powinien yy, pytać się właśnie. I, i popatrzcie się, jak opublikowałem yy, film o Wrocławiu, o miejscach we Wrocławiu i, i tam policjant twierdził yy, podczas kontroli, że, że był w takich tunelach, yy, no i że tam jest aż dwanaście kondygnacji, yy, to, to od razu się pojawił jakiś człowiek na, yy, na moim, yy, pod tym filmem z komentarzem, że, że po prostu są dwa profesjonalne filmy, jak tam mason z dyplomem, jakiś od właśnie podziemnych, podziemnego, znaczy jakiś, nie wiem, jakiś geodeta, czy, czy nie wiem kto to był, bo nawet nie oglądałem tego, bo trochę tak przejrzałem i, i po prostu widać, że to takie typowe e, <clears throat> pokazywanie, że czarne to jest białe, czyli, czyli odpowiedź na niebezpieczny film o warach, e, e, gojom wytłumaczyć, że, że to nieprawda, że nie ma nic takiego, że pod dworcem nie ma żadnych tuneli, nie ma w ogóle we Wrocławiu tuneli i takie no po prostu wersja dla gojów. Pięknie, profesjonalnie film zrobiony, e, dwuodcinkowy. <clears throat> No i to też znaczy, że, że coś na rzeczy jest, nie? No bo jakby e, ja tam napisałem pod e, komentarzem, że jeśli by nie było na rzeczy, no to by założyli sprawę gliniarzowi e, za to, że, e, że po prostu no mówi takie rzeczy, albo by miał przynajmniej jakieś e, dyscyplinarne <clears throat> jakieś właśnie za propagowanie jakiejś nieprawdy czy coś. No wyjaśniliby tą sytuację, a masony nie wyjaśniają, tylko po prostu robią ludzi z głupa. <clears throat> I tylko czekają, jak ktoś właśnie jak ja wypuści jakieś filmy o warach, to żeby go zdyskredytować. Więc no. Więc tutaj pokażę tylko, jak oni coś, co tutaj robią. No robią jakby chyba drogę.
Czyli jakieś takie ławki, czyli będzie park. E, tutaj akurat gdzie są te koparki, to, to jest tam pod spodem te wejście. <coughs> Więc, więc tyle. Tyle chciałem wam pokazać. E, na razie. No i żegnam i e, zapoznawajcie się z tym, co pokazuję. Subskrybujcie kanał, pokazujcie dalej. E, może komuś to, wiecie, jakby coś się stało, jakieś zagrożenie czy coś, no to wtedy, wtedy wiadomo, że ludzie, jeśli będą wiedzieć o takich miejscach, to sobie poradzą. Wspólnymi siłami e, dostaną się, bo to trzeba odkopać wtedy takie wejścia i wejdzie się po prostu do tuneli. Ja to pokazuję teraz. Teraz oczywiście można mnie wyśmiewać, ale <clears throat> myślę, że powinno się o takich rzeczach wiedzieć. Dziękuję za uwagę, do widzenia. A jeszcze taki na końcu komentarz właśnie, jak takie rzeczy można szukać też łatwo, nawet nie wychodząc z domu. Ja pod, podepnę link do takiego jakby Google trasa jest, jest po prostu ludzik taki i można sobie chodzić po prostu po ulicy, <clears throat> po ulicach różnych miast i patrzeć, nie wychodząc z domu, wirtualnie kamerami, co jest. I jak, jak na przykład oglądniecie film o Gorzowie Wielkopolskim, który też podepnę link, i zrobię jakiś materiał o tym, tylko że no po prostu ja nie mogę dać na YouTube czyjegoś filmu, więc mogę dać pod linkami i na podstawie tego filmu opublikować e, takie, e, takie po prostu, nie wiem, będę tam mówił, gdzie są wejścia, e, no i podam źródło, czyli link. No i tyle mogę zrobić. To mówię, dobrze jest oglądać e, film w Gorzowie, o Gorzowie Wielkopolskim o wejścia, bo tam są pokazane, jak takie wejścia do schronów wyglądają, jak wyglądają te szyby wentylacyjne i można później podobne miejsca znajdywać u siebie w mieście. Więc, <clears throat> więc tutaj taka sprawa, czyli ten film z Gorzowa Wielkopolskiego i tym ludzikiem też warto po prostu pospacerować sobie wirtualnie i bo, bo wiadomo, że wszystkiego nie zobaczymy, Znaczy no jeśli i warto pisać głagolicą, no bo będziecie obrazować głagolicą i, i będzie wam, będziecie natrafiać na takie miejsca. E, oczywiście można pobrać za darmo moją książkę i zeszyt ćwiczeń i karty do nauki głagolicy oraz e, na YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan. Lekcje mm, głagolicy pod każdym filmem e, są takie właśnie <clears throat> e, darmowe linki do, do pobrania w komentarzach. E, I tak samo można takie małe rąby i duże rąby e, głagolicowe, które po prostu e, odkrywają takie rzeczy. Można w niektórych miejscach dawać i po prostu jakby, jakby się odkrywają pewne rzeczy. E, <clears throat> No i, i to jest, e, znajdziecie na Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan na YouTube film, jak zrobić, instrukcja jak zrobić film, jak zrobić rąb głagolicowy, czyli generator energii. No i tam będziecie wszystko wiedzieć. No i chyba tyle. No i na razie mam jeszcze transmisję codziennie o dziewiętnastej na YouTube na Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan. Dziękuję za uwagę.